Siemanko, dnia następnego. My wstaliśmy. Śniadanie podano. Olcia omlet i owoce, jajecznica. Jakoś dziwnie wygląda, no spróbujemy. Herbatka i widok. Na szczęście nie pada. Słońce na razie też nie ma. Godzina ósma jest, także jemy i spadamy gdzieś na świątynię wodospad. I po raz kolejny zmieniamy lokum Ubud. Znaleźliśmy już sobie nowy nocleg, który jest stąd zaledwie sześćset metrów. Także bierzemy naszą strzałę i jedziemy zostawić plecak w nowym pokoju i potem jedziemy do jakiejś świątyni. O, a tutaj chyba nowi lokatorzy przychodzą. Dobra, zbieramy się.
Dotarliśmy na miejsce. Pondok Bambu to nasze nowe, nasza nowa lokacja. Idziemy się zameldować albo przynajmniej zostawić pok- w pokoju rzeczy. Taki widoczek. Dobra, wbijamy. Coś się pali. Kadzidełko. Idziemy. Chyba mogliśmy tu wjechać skuterem w sumie. Dobra, idziemy szukać. No i mamy to.
W takim z jednym domków najprawdopodobniej będziemy spać. Tutaj chyba śniadania, bo pani chyba jeszcze wcina. A tutaj taki widoczek. Schodami w dół można też drugą stroną podjechać. A my cały czas kogoś szukamy, bo nikogo na recepcji nie było jeszcze.
Tutaj jeszcze basen jest. Taki tutaj domek jeszcze. I tutaj taki basen. Z jednym leżakiem, także elegancko. Dotarliśmy do centrum Ubud. Idziemy pozwiedzać troszeczkę okolice, jakieś świątynie. Zobaczymy, co się dzieje na mieście.
Adam w sklepie sama obsługa. Widać, że praktyki w epizodzie nie poszły w las. <laughs>
Książeczka, książeczka.
My przerwa na kawkę. Ja y, ice latte, Adam hot latte. Y, jeżeli chodzi o ceny, to zapłaciliśmy za te dwie kawki dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt cztery tysiące, czyli jest około dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy złote za dwie kawy. No, kawiarnia taka, powiedziałabym, raczej z tych europejskich, więc pijemy.
Godzina jedenasta. Centrum Ubud zakorkowane. Wszystkie ulice poboczne zakorkowane. No ciężko się to jeździ. Skuterkiem jeszcze bokiem, bokiem, ale samochodami mega ciężko. Olcia przyniosła dla Bośków. Dobra. My wchodzimy coś pozwiedzać.
My zwiedzamy okolice. O czternastej możemy się zameldować w pokoju, więc chcieliśmy się przejechać i zobaczyć, co tutaj jeszcze słychać w okolicy. Jak na razie zielona trasa. Zobaczymy, co dalej.
Jadąc przez taką wioskę e, w okolicach Ubud, praktycznie co dwa, trzy kroki jest jakiś guest house, restauracja, pralnia. Widać, że no, typowo przystosowane pod, pod turystów.
Siedzimy sobie cały czas przed tym sklepem, marketem i mieliśmy zabójczą akcję. Oto. Tutaj, gdzie właśnie parkują chłopaki ten skuter, stał samochód. Chłop wysiadł z marketu, wsiadł do samochodu i cofa. I zahaczył nasz skuter. Skuter oczywiście się przewrócił. Gościu wyszedł, ja zacząłem go nagrywać. Zaraz wrzucimy wideo. Postawił nasz skuter ponownie i wsiadł do auta. Więc ja wsiadłem do niego, do samochodu. Samochodem był takim podobnym, e, większym powiedzmy. Ja wsiadłem do niego i mówię, e, że musi nam zapłacić, że nie odjedzie. On mówi, że okej, okej, zaraz tu jest parking, e, za tym zielonym, e, za tymi zieleniami, za tym budynkiem jest parking. No to ja mówię, że ja nie wysiadam, więc e, parkuj tutaj, bo tu jest miejsce i e, płać nam. On mówi, że zaraz tu jest parking, jakbym mógł wysiąść. No to mówię, że nie ma opcji. Pojechaliśmy za ten budynek, tam jest, nie wiem, pięć metrów dalej i on wysiada. Więc ja też wysiadłem, przeszliśmy trzy metry i on mówi, że nie ma portfela, idzie po portfel. Ja zrobiłem trzy kroki do samochodu, on wsiadł do samochodu, zapalił samochód i yy, zamknął drzwi i odjeżdża. Więc yy, wyłamałem mu lusterko yy, z samochodu, więc pojechał bez jednego lusterka. A co się okazało? Sprawdziliśmy cały skuter i zrobił nam tylko w
Palił nam
kasku. W jednym kasku. Dobrze, że ten kask był na lusterku, więc... Nie, on był na rączce bodajże od skutera, więc... Nie no, na rączce od e, skutera, więc e, ten skuter poleciał właśnie na ten kask. O, takim właśnie samochodem był ten gościu, więc e, bez lusterka odjechał. My przeszliśmy cały skuter, ja zrobiłem, jak wypożyczaliśmy skuter, też filmik yy, i po, po, porównaliśmy właśnie go sobie i nic się yy, na szczęście nie stało. Pytaliśmy właśnie tutaj yy, obsługi w sklepie też, yy, trzymają tutaj kamery, yy, ale nie udało się, yy, bo nie mają kamer, więc yy, zapytaliśmy mniej więcej, ile kosztuje yy, Kask. Kask kosztuje w okolicach e, dwudziestu pięciu złotych. Także
A lusterko pewnie więcej.
lusterko pewnie więcej, tak.
<laughs> Więc dobrze.
Więc e, no okej, wyszło, no. Nie wyszło najgorzej.
Jadąc na jeden z wodospadów, taki widoczek godny uznania, także pokazujemy.
I wchodzimy na wodospad. Mamy do przejścia siedem minut. Dalej oto taka droga prowadzi. Dżungla. Już coś słychać. Ło. Ale moc. Jest. Jest silny. Chyba nie zalecane jest wchodzić do niego na dół. Okazuje się, że to jest wodospad numer jeden. Na wodospad numer dwa tędy. Także schodami do góry idziemy. I doszliśmy właśnie na drugi wodospad. Stoimy na takim skrawku w ogóle. Jest trochę hałas. Do wyjścia niby mamy iść tą ścieżką, ale jeszcze nikogo nie widzieliśmy, żeby szedł nią. Nie wiemy, czy tam jest płytko, głęboko. O, wystartowaliśmy. Na razie po kolana woda. Idziemy. Już powoli widać chyba wyjście. Te drabinki, mam nadzieję, że to już jest exit. I przeszliśmy całość. Okazało się, że nie jest głęboko. Max do kolan. Wchodzimy teraz po schodach dalej. Sumatra.
Sumba.
Sumba.
<laughs> A po wojażach czas na tankowanie.
What, what is your name?
Adam.
Adam.
Cena za butelkę dwanaście.
Robbie, Robbie, Robbie.
Robi? Nice to meet you, Robi.
I'm Ola.
Mula.
Ola.
Mula.
What's your name?
Uh, Robbie.
Robbie. Robbie. And you?
Robbie Williams.
Robbie Williams. <laughs> Robbie Williams.
Nice to meet you. <laughs>
Zdjęcie ze strażnikiem Petro. Pazur jest. Dobra, płacimy.
Thank you, thank you.
Spadamy.
Tak trzeba omijać korki. Między pasami jazda. To lubię.
Ale no, musimy, musimy się dostosować. Krótki tour po naszym pokoju. Tutaj mamy ogólnie basen, a tutaj wchodzimy do naszej chatki. Tu jest pokój, łóżko, całkiem spora łazienka. I co śmieszne, mamy też antresolę. Już nie chce mi się wchodzić, bo tam jest ogólnie tylko łóżko. Jest taki mega wysoki strop. No i co, rozpakowujemy się i lecimy na, na obiad.
Obiad. U nas wybiła godzina piętnasta. My szukamy jakiejś restauracji, żeby zjeść obiad. Jesteśmy właśnie na tej głównej ulicy Ubud i co? I oczywiście korki.
Kurczę, niektóre z tych knajp są takie klimatyczne. Tutaj na przykład w takim wąskim budyneczku wejście i w środku wygląda to tak.
I przyszły nasze dania. Ja ramen, czyli zupa koreańska, Olcia, mięsiwko, ryż i jajo. Także smacznego. My po jedzeniu pojedliśmy i przyszedł co? Czas na masaż. Olcia już gotowa, także zaczynamy. <laughs>
Teraz trafiliśmy do takiej knajpy, gdzie siedzi się na poduszkach i przyszliśmy się trochę ochłodzić i coś napić się jakiegoś soku.
Dziabnąć.
<laughs>
Idziemy sobie ulicą, a tutaj street food, czyli Olci Sataj. Pani na wózku z grillem odpalonym, węgielki podpalone i bierzemy sobie po jednym szaszłyku. Pani na motocyklu. Tutaj jakaś szafeczka i rozpalony grill. Dostaliśmy to wszystko w kartce papieru z sosem, tym razem nie orzechowym, a chili. Także Olcia, mało sosu.
I drugi dla mnie. Za to zapłaciliśmy e, dziesięć, tak? Wariatów? Bardzo dobre, ponoć zaraz spróbuję. dziesięć wariatów, czyli to będzie trzy złote. Dobra, spróbuję i idziemy dalej. Szaszłyki są pakowane w torbę. Także idziemy gdzieś na schodki. Błąkając się po mieście, trafiliśmy na jakiś koncert. Sporo ludzi. My przez trzydzieści minut urzędliśmy w takiej oto knajpce. Pan tu nam smaży ten sataj, czyli mięso wieprzowe na grillu. Tak nam to smakuje, że już to jemy nie wiem po raz który. I nie wiem, ile już tego zjedliśmy. Tutaj nad nami są jakieś koncerty, ale nas niestety nie wpuścili, bo już nie ma biletów. Ale tutaj przyszli panowie policjanci, zjedliśmy z nimi, śmiejemy się, pijemy piwko i zamówiliśmy kolejne, ale zaraz spadamy do domu, bo już jest późna godzina.